Oj, Szczochu, Szczochu. No, bardzo ty się poświęciłeś się. Mi by szkoda życia było, wiesz, żeby jechać za farmazonem siedemset kilometrów gdzieś i wciskać ludziom kity. I to jeszcze pouczony odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań yy, i o przestępstwie niepopełnionym i tak dalej. To wiecie, no ja bym tego na twoim miejscu nie zrobił, no. Jakiś korek się zrobił, kurna, akurat. Widzicie, jak ja grzeczny jestem. Ustąpię. A, kulturalny jestem człowiek na poziomie, a nie tam szczochy, że live'a ty na kom- spod komisariatu prowadzisz. Ja cię kręcę, jak policjanci to zobaczyli, to powiem szczerze, twoja wiarygodność jest poziomem wiarygodności człowieka, który pisał artykuł o Krzysztofie Kononowiczu, celowo unikając yy, zamieszczenia jego zdania, bo przecież rozmawialiśmy kiedyś, zadzwoniłeś na lajcie chyba Majora. Ja mówię, jak chcesz pisać artykuł o Krzyśku, dawaj, jestem u Krzyśka na Szkolnej, porozmawiaj z nim. I Krzysiek mówił, ja chętnie z panem porozmawiam. A nawet mówił, przyjedź pan, przyjedź, porozmawiasz, zobaczysz, jak jest naprawdę. A ty wtedy powiedziałeś, że nie, bo lepiej, le, więcej wyświetleń będzie, jak farmazon wciśniesz, a nieprawdę bez Krzycha. No i, i tą szansę niestety bezpowrotnie straciłeś. A teraz to się poniewierasz i tylko te kłamstwa swoje będziesz gdzieś tam, że ja niby coś ukradłem? Człowieku, to śmiech na sali. Ozonator, który sam przyniosłem, że wyniosłem ze szkolnej. Też przecież faktura na to jest. Kto ozonator kupił? Czyj ozonator jest i tak dalej. Więc to wiesz, no. Obawiam się niestety, że twoje zarzuty wobec innych ludzi to w kierunku umorzenia, natomiast zarzuty wobec ciebie za fałszywe składanie zawiadomień o przestępstwie, które nie zaistniało i fałszywe oskarżenie, to bardzo będą grane na tapecie, bo to, co ty tam teraz mówisz i publikujesz, to generalnie stalking w czystej postaci, nękanie, e, niestety i tak dalej. Więc było jeszcze z tym, z Olusiem se usiąść tam przed komisariatem i czekać dwie godziny, aż Jacek Jarek wyjdzie na przykład, żeby wywiad z nim przeprowadzić, to no kompromitujesz się, człowieku, generalnie i tyle, co można mieć do powiedzenia w twoim temacie i w twojej sprawie. Możesz se tam jeździć, możesz farmazonić, a generalnie to wszystko jest warte tyle, co nic, tak ci powiem. Takie jest moje zdanie i tego zdania się będę trzymać, bo prawda nas wyzwoli przecież, a ty tą prawdę pokazujesz. Tak jak pokazałeś na przykład jakiś screena tam fałszywego, że niby ja, czyli Rafał Kosno, twój kanał wspieram finansowo, że cię wsparłem i żebrzesz. No bzdura, ja w życiu ktoś cię podpuścił tam.
I to, to jest twoja wiarygodność właśnie. Napisać, opublikować coś takiego. Skasowałeś tego posta, wiem. No ale screen pozostał, nie? Więc tam i co jeszcze? I tak samo y, pisać jakieś inne tam bzdury, derdymały y, na mój temat, potem to kasować, kraść cudze filmy i na każdym filmie jeszcze na koniec żebrać, że prosisz o wpłaty i się chwalisz, że bezrobotny jesteś od stycznia do lipca, więc z braku lepszego zajęcia będziesz się farmazonami, kłamstwami i pomówieniami na temat Szkolnej siedemnaście zajmował. No, sorry, wiesz. Ludzie robią coś bardziej wartościowego i pożytecznego w życiu niż stalkowanie i hejt. To wynika z kompleksów. Wynika z głupoty, wynika z niewiedzy, a czasem wynika z, z, ze złej woli i z chęci kogoś tam oszukania, ale powiem ci szczerze, że no szkolna, klątwa szkolnej działa i ja myślę, że ci wszyscy stalkerzy, hejterzy, czubki, frajerzy wokół szkolnej, co tam hejtowali i tak dalej, to nikomu to na dobre w życiu nie wyszło. Nikt na tym tak naprawdę nie zarobił, tylko stracił ostatecznie. Nie mówiąc już o jakichś tam stratach yy, takich wizerunkowych, nie, że do końca życia będziesz tam, przylgnie do ciebie taka łatka po prostu jakiegoś tam szczocha, to co chciał szczać na innych, a to wszystko się bzdura okazała i pomówienia, więc z taką łatką to nie wiem, czy ci łatwo w życiu będzie. Może kolejny menel się zapije po prostu z rozpaczy. No i tyle, to już Boguś wyglądasz jak... No sam pokazujesz, jak wyglądasz, nie? Więc co ja tu więcej... Czy ja muszę komentować więcej na ten temat, jak ty wyglądasz? Jak wyglądasz, to każdy akurat widzi, zobaczy, bo sam pokazałeś, jak wyglądasz. Dzisiaj tak odrobinę nieświeżo bym powiedział. To tak delikatnie mówiąc, jakiś tam, nie wiem, Boguś, problem z alkoholem jest? Mi się wydaje, że jest, nie? Że tam trochę frustracje życiowe, smutki topisz w alkoholu. Ja nie muszę, bo ja wege jestem, nie? Więc smutków nie mam. Co najwyżej mam bekę z frajerów i czubków spod bramki. To oni mają smutki. I potem mają też kompleksy. I potem stąd się bierze ich hejt taki, nie? Mama nie kochała, za granicę uciekła, tatuś alkoholik zostawił w dzieciństwie. No i masz potem gościa, który od czterech lat bezrobotny. Tak samo nadaje non stop jakieś farmazony. Publikuje informacje w ogóle, o, prawie że dobrze, że tam coś pozamazywał, bo RODO mu się nagle przypomniało. Jego kolega Kuweta, koń, rad, co tam nie pozamazywał, nawet rozsyła różne rzeczy w internecie i sześćset stron farmazonów podobno wyprodukował, słuchajcie, to, to już mówiłem, że zespół biegłych psychiatrów będzie miał ciekawe zajęcie. Może studenci nawet takie wykłady, jakiś przypadek ten Yy, jak to się nazywa? Przypadek taki kliniczny do badania nad w ogóle nad tym, jak człowiek może popaść w obłęd i umysłowe jakieś tam skrzywienie, bo przecież ty mówisz, sam mówiłeś, że tam Łukaszek mówił, że jakby był normalny, to już dawno by odpuścił, ale, ale niestety nie jest, nie? Więc kurna, jak mi się dobrze te ośmiominutówki kręci, tak mam dobrze wymierzone, kurna, pomiędzy jedną sprawą a drugą. Myk, myk i do kasy, kurna. Nie muszę siedzieć tam czasu marnować, to przy okazji, że tak powiem, robię, to jeszcze to ma trochę sens, nie? Kogoś tam powyjaśniam, może jakiś pieniążek na paliwo wpadnie, nie? No ale to nawet bez pieniążków bym to robił, bo przecież... Ale ja odszkodowanie będę chciał od tych czubków frajerów jeszcze. Od YouTube'a, że im pozwalają się tak produkować. No i będziemy szukać miejsca do parkowania pewnie. Jak znam życie, bo... Bo tu jest zawsze dramat. To Urząd Miasta. O tej porze to już nie, generalnie wiecie gorzej jaki jest ten. Jak wszyscy do pracy przyjeżdżają urzędnicy samochodami, to w ogóle miejsca dla interesantów nie zostawią. Że tak to bywa. No i prawie idealnie się zgrało. Hmm, zaraz będzie osiem minut nagrania. Także do zobaczenia na następnym filmie.